A to ja, Matrix, a dzisiaj zagramy w Brawl Stars. No i jak widzicie, możemy odblokować już sobie tego Brocka, więc super. Mamy dwadzieścia dziewięć gramów, więc może sobie kupimy pandę Nitę. No i trafiłem jeszcze trzy nowe postacie. El Primo, Barleya i Penny. Możemy ją sobie ulepszyć. Ale te postacie będziemy w, w, w następnych odcinkach testować. Teraz sobie odblokujemy oczywiście no, no Brocka, no, no, no oczywiście, że Brocka. I tak jest, trafiliśmy Brocka. Nagrywa się, tak jest. Dobrze, i teraz sobie nim zagramy. Kilka rundek. Więc będzie chyba super. Dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy. O, z ośmiu bitem gramy, to może wygramy to. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, to będzie jeden zero. Nie musiałam nawet celować, bo weszłem do bramki. Dobrze, i lecimy. Fajnie się tym Brockiem gra. Na poprzednim koncie gra mi był bardzo dobry. Zawsze chciałam mieć plażowego Brocka. No i wygrywamy po pół, pół minuty minęło, a tu wygrywamy pierwszą rundkę, gwiazda gry. Dobrze, gwiezdny żeton dostanie, dostajemy. Będziemy mieli skrzynkę? Chyba nie. Nie, nie będziemy mieli. Podam. Ale dobrze, lecimy z następną rundką. Mam nadzieję, że dzisiaj jakiegoś gema dostaniemy. Przynajmniej jednego, no to kupimy sobie pandę. Bo ja bardziej lubię skiny niż, niż skrzynki. Bo ze skrzynek to może nic nie wypaść, tylko punkty mocy. A tak sobie skina kupię, będzie ładniej wyglądać. O, jeszcze próbował nas Brock zaskoczyć. Mm-hmm. Napiszcie w komentarzu, czy wolicie skiny, czy skrzynki, bo ja ewidentnie skiny. Tutaj to bez dwóch zdań. Dobrze, na drugi tak jest. Dawaj El Primo. Podaj, El Primo. I tak cię załatwią. O nie, o nie, teraz ja zawaliłem. Kurde, będzie jeden zero. Ajajaj. To trzeba było wykorzystać, nawet najsłabszy. O nie. Dlaczego ja nie przycelowałem w tamtą stronę? Ja tego nie wiem. Nie rozumiem mojej decyzji. Ale mam jeszcze nadal ult. No nie no! Dlaczego mi tam leci ten ult? Kurde, co jest?
Nie powinien tam lecieć, ale jak leci, no to chyba ma swoje powody. Tylko jakie? O, o to jest pytaniem. Dobrze. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Chyba załatwiliśmy go. O nie, niepotrzebnie. Ale ja niepotrzebnie ta, ta no, Piperka używała ulta. Moglibyśmy strzelić gola, no ale trudno. No dobrze, lecimy teraz z kontrą. Z kontrą, o nie, bardziej mi to chyba raczej taką ładną kontrą nie pójdzie. Nie, strzeliłem, ale tam Penny mi by przeszkodziła, ale nie, nie udało jej się. Dobrze. Trzeba tą Jessie załatwić. Yy, Jack, yy, oj, Penny, przepraszam. Mylą już mi się nazwy. To będzie chyba dwa do zera, tak jest. dwa do jednego. Tak, dzisiaj to coś ze mną nie tak, bo ja nie to co trzeba gadam. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie będziemy mieli skrzynki, kurczę, szkoda. Dobrze, trzecia, trzecia rundka, tak, dobrze. Lecimy. Dzisiaj sobie wyjątkowo zagramy pięć rundek. Bo dzisiaj będzie chyba krótki odcinek, bo szybko, bo te bramki strzelamy. Nie ma żadnych dogrywek, nic. Oni, o nie, oni mają Shelly. Przecież Shelly to każdy gracz ma. To każdy ma Shelly, bo ona już jest początkowa, no to, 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 to nie da się nie mieć jej. Dobrze, jeden zero. Przynajmniej taki ult tam działa. Chociaż może też, też w drugą stronę polecieć. Może, ma szansę też. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, lecimy, lecimy, lecimy. Podaj, bom ulta. Podaj, Jessie. Nie, to nie lubię, jak oni tak samoraszą. Kurde. Nie. Dobra, dawaj. No nie. Chyba nie będzie. Dobrze, dobrze, lecimy dalej, dalej, dalej. Jest, jeden, dwa do zera, wygrywamy yy, kolejną rundkę. Dobrze, dobrze. I trzecia ranga już. dwadzieścia cztery puchary już dzisiaj nabiliśmy. trzydzieści. Mamy skrzynkę, mamy skrzynkę. No niestety nic nam nie wypadło. Kolejna rundka. Dobrze, dobrze. W następnych odcinkach będziemy testować nasze nowe postacie. O, Frank, no nareszcie! Jakiś epic. Bo tak to mi same kolty wypadały, przeciwnicy. Yy, co ze mną też grają, ale przeciwnicy też. Z Coltem też się ciężko gra. No, szczególnie jak ma się na przykład, no nie wiem, Jackie. No Jackie na pewno ciężko, bo ona na blisko ma. To jest bardzo ciężkie. Gdzie ten ból? Gdzie ten ból? Naprawdę, gdzie ten ból? Dobrze, wygrywamy kolejną Dzisiaj nam dobrze, bardziej, lepiej idzie. Dużo lepiej. Może, może jak teraz wygramy, to wbijemy piątą rangę. Ostatnia nasza rundka w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ją wygramy. Wygramy, wygramy. Dobrze, dobrze, dobrze. O, kie... kiełek, no! On jest chyba mityczny? Tak, mityczny jest kiełek. Ale super. Ale nam nowego zadymiarza dali, dali, dali. Nie! Ale popsułem. Zagadałem się i nie w tą stronę walnąłem. Ajajaj. Waliłem to, muszę przyznać. Z kiełkiem jeszcze nigdy nie grałem. Ani na zadymie, ani na start. A, tutaj nie można przejść. Okej, no nie chcę mi się tam po krzakach iść. Dobrze, lecimy dalsze rundki, dalsze, dalsze, dalsze rundki. No nie. O nie! Dobrze, nie, nie ma, nie ma, nie ma. Dobrze, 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 epicko, no nie. Czasami to mi się zacina przyciski i nie mogę nawet się ruszyć. Więc słabo, słabo, naprawdę słabo. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Nie ma? Myślałam, że oni tam są. Nie, będzie mnie... Będzie mnie tu... Dobrze, dobrze. Epic. Nic jej to nie dało. To trzeba przyznać. Tej Penny to nic nie dało, że postawiła działko tam. I tak ją, i tak załatwiliśmy i tak. Dawaj, kiełek. Masz dobrą, bardzo dobrą szansę. Bardzo. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Będzie gol. Tak jest, wygrywamy kolejną rundkę. Super. To muszę przyznać. O, kolejny jest do góry jestem. I piąta ranga. Dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy dalej. Mamy skrzynkę? Nie! Zabrakło nam dwóch. Ajajaj. No dobrze, to było na tyle do odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba, oczywiście dzwoneczkiem, no i napiszcie jakiś fajny komentarz. No i cześć!